Hej, cześć, siemano wszystkim, to jest zestaw na A M D za około tysiąc osiemset złotych. Jest to komputer złożony z części nowych. Wiem, że w tym budżecie można by pewnie złożyć coś dużo lepszego z części używanych, jednak jest to komputer dla osób, które po prostu chcą mieć komputer złożony z części nowych. Przejdźmy do zestawu. Procesor, jaki wybrałem, jest to A M D Ryzen trzy Pro dwa tysiące dwieście G. Tak, wiem, że to nie jest najnowszy model, to nie jest najnowsza generacja procesorów, jednak mamy taką sytuację na rynku, jaką mamy i niestety czasem są momenty, w których trzeba brać to, co jest. W tym momencie jest dostępny właśnie Ryzen trzy Pro dwa tysiące dwieście G, więc dlatego wybrałem go do tego zestawu. Jest to procesor czterordzeniowy, czterowątkowy, taktowany trzy i pół gigaherca. Jest to procesor na socket A M cztery. Jest to wersja O M, która niestety nie zawiera chłodzenia, ale wybrałem chłodzenie dodatkowe. W trybie turbo maksymalnie ma trzy i siedem gigaherca. Co ważne, ma zintegrowaną kartę graficzną A M D Vega osiem, z której będziemy korzystać. Jego T D P wynosi sześćdziesiąt pięć watów. Ten procesor kosztuje czterysta czterdzieści dziewięć złotych i czterdzieści sześć groszy. Chłodzenie, jakie wybrałem do tego zestawu, jest to SilentiumPC Spartan cztery. Jest to chłodzenie oczywiście kompatybilne z naszym socketem, jak i z naszą obudową. Obsługuje maksymalnie T D P o wartości stu dwudziestu pięciu watów. Posiada dwa ciepłowody, każdy o średnicy sześciu milimetrów. Posiada jeden wentylator, który obraca się z maksymalną prędkością dwóch tysięcy obrotów na minutę i to chłodzenie kosztuje sześćdziesiąt cztery złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Płyta główna, jaką wybrałem do tego zestawu, jest to Gigabyte B czterysta pięćdziesiąt M D S trzy K wersja druga. Jest to płyta na socket A M cztery na chipsecie B czterysta pięćdziesiąt. Jest to płyta w formacie micro A T X. Maksymalnie obsługuje tutaj sto dwadzieścia osiem gigabajtów pamięci RAM. Posiada cztery sloty na pamięć RAM. Na tylnym panelu mamy takie złącze jak cztery razy U S B dwa zero. Mamy złącze P S dwa do podłączenia starszego typu klawiatury czy też myszki. Mamy złącze D V I, mamy H D M I, mamy jedno złącze R J czterdzieści pięć do podłączenia się do sieci, cztery złącza U S B trzy dwa Gen jeden oraz wyjście i wejścia z zintegrowanej karty muzycznej czy też dźwiękowej. Ta płyta obecnie jest na promocji i kosztuje ona dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych. Pamięci, jakie wybrałem tego zestawu, są to pamięci Patriota Viper cztery. Są to dwa moduły, każdy o pojemności ośmiu gigabajtów, co daje nam łącznie szesnaście gigabajtów pamięci. Każdy moduł taktowany jest trzy tysiące siedemset trzydzieści trzy megaherce i ta prędkość jest dość istotna w przypadku naszego zestawu, ponieważ nasza karta graficzna korzysta z właśnie tej pamięci i im szybsza pamięć, tym będziemy mieli lepsze wyniki w grach, więc tutaj bym nie polecał oszczędzać na pamięciach i na przykład wybraniu pamięci, które są taktowane dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć megaherców. Tu już lepiej dopłacić do tej szybszej pamięci. Też mamy szesnaście gigabajtów pamięci, ponieważ wydaje mi się, że to takim, jeśli chodzi o granie, jest to takim minimum. Ten komputer może nie jest bezpośrednio stworzony do grania, ale pograć na nim można, więc szesnaście gigabajtów tutaj jest, tak powiem, zalecane. Przy ośmiu Zwłaszcza że jeszcze karta graficzna korzysta z tej pamięci, mogłoby być jej mało. Co jeszcze do samej pamięci, ma ona opóźnienia C L siedemnaście i obecnie ta pamięć jest na promocji i kosztuje czterysta trzydzieści dziewięć złotych. Przejdźmy dalej do dysku. Wybrałem tutaj dysk Kingstona model A dwa tysiące. Jest to dysk o pojemności pięćset gigabajtów. Wydaje mi się, że jeżeli to jest zestaw choć, choć w pewnym stopniu z myślą o graniu, tutaj już pięćset gigabajtów nam się przyda. Z dwustu pięćdziesięcioma gigabajtami musielibyśmy żonglować tymi grami, więc wydaje mi się, że tutaj pięćset gigabajtów jest jak najbardziej zalecane. Co do samego jeszcze dysku, jest to dysk na P C I Express na złącze M dwa, dysk N V M E. Jego maksymalna szybkość odczytu jest to dwa tysiące dwieście megabajtów na sekundę, zapisu dwa tysiące megabajtów na sekundę, kosztuje on dwieście pięćdziesiąt pięć złotych. Zasilacz, jaki wybrałem do tego zestawu, jest to SilentiumPC Vero L trzy pięćset watów. pięćset watów w zupełności wystarczy do tego zestawu, będzie aż z zapasem, ale gdybyście w przyszłości chcieli dokupić do tego zestawu kartę graficzną, ten zapas nam pozwoli na to. Zasilacz ma certyfikat sprawności osiemdziesiąt plus brąz, jego sprawność jest na poziomie osiemdziesięciu dziewięciu procent, wentylator w nim zamontowany ma średnicę stu dwudziestu milimetrów. Mam tutaj dwa złącza sześć plus dwa pin, co pozwoli nam już podłączyć naprawdę wydajną kartę graficzną. Co prawda może do tego procesora tutaj bym nie szalał z kartą graficzną, ale płyta pozwala na zmianę tego procesora i obsługuje też ta płyta nasza piątą generację procesorów, więc tutaj naprawdę możemy w oparciu o tą płytę złożyć dość wydajny zestaw. Może nie polecałbym tutaj wkładania najszybszych procesorów na sokecie A M cztery, ale myślę, że jeszcze raz Ryzena pięć spokojnie można na tej płycie zamontować. Przy po prostu przy wydajniejszych procesorach bałbym się o sekcję zasilania. Zasilacz ten kosztuje sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Przejdźmy do obudowy. Tutaj dość budżetowa obudowa, jaką jest Krux Trek. Jak już wspominałem, ob-, tutaj zmieści nam się bez problemu nasze chłodzenie. Ta obudowa obsługuje maksymalnie chłodzenia o wysokości do trzynastu i sześciu dziesiątych centymetra. Nasze chłodzenie ma wysokość trzynaście i cztery dziesiąte centymetra, więc powinno być trochę luzu. Na przednim panelu mamy dwa złącza U S B dwa zero, jedno złącze U S B trzy zero. Mamy tu też złącze do podłączenia mikrofonu i słuchawek. W zestawie z obudową mamy jeden osiemdziesięciomilimetrowy wentylator. Na przednim panelu możemy zamontować dwa stu dwudziestomilimetrowe wentylatory. Jest to obudowa, która jest wyposażona też w okno, a kosztuje ona sto dziewiętnaście złotych. Przejdźmy do koszyka. Cały ten zestaw wyniósł nas tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt pięć złotych i czterdzieści pięć groszy, więc trochę poniżej budżetu. Jeżeli chcecie wykorzystać w pełni budżet, możecie jeszcze dokupić stu dwudziestomilimetrowy wentylator naprzód. Ktoś może zapytać, czy można tutaj na czymś zaoszczędzić. Teoretycznie można kupić trochę tańszą płytę główną. Jeśli chodzi o procesor, tutaj nie ma za bardzo na czym osz-, oszczędzać. Jest to obecnie najtańszy procesor A M D z zintegrowaną kartą graficzną. Jak już wspominałem, na płycie tutaj możemy zaoszczędzić, ale musimy też zwrócić uwagę, żeby na pewno płyta miała wyjścia wideo i wtedy już na pewno płyta, te tańsze płyty nie mają czterech slotów na pamięć RAM. Można też kupić gdzieś na przykład na Allegro boksowe chłodzenie na socket A M cztery i nie kupywać tego chłodzenia SilentiumPC. Jeżeli już naprawdę chcecie zaoszczędzić, można też wybrać osiem gigabajtów pamięci RAM, jednak nie zalecam tego. W przypadku dysku też możemy nieco zaoszczędzić, wziąć wersję dwieście pięćdziesiąt gigabajtów.
W przypadku zasilacza możemy też wybrać wersję Elementum pięćset pięćdziesiąt watów czy nawet czterysta pięćdziesiąt watów w zupełności to wystarczy. I jeśli chodzi o obudowę, też można byłoby nieco zaoszczędzić. Można byłoby wziąć jakąś tańszą nową obudowę albo poszukać jakiejś używanej obudowy na O L X-ie czy Allegro, zwłaszcza jeżeli znaleźlibyście coś w swojej okolicy i nie, nie trzeba byłoby tego wysyłać. Teraz w drugą stronę, czy można byłoby jakoś łatwo poprawić wydajność tego zestawu? Tak naprawdę obecnie największym ograniczeniem tego zestawu jest zintegrowana karta graficzna, więc aby to poprawić, trzeba byłoby dołożyć kartę graficzną do slotu P C I Express, ewentualnie jest też możliwość, z tego co pamiętam, jest dostępny Ryzen pięć dwa tysiące czterysta G, więc można też wziąć tą, ten lepszy procesor. A tak patrząc na resztę zestawu, nie za bardzo można co tu już poprawić. Przejdźmy jeszcze do wydajności tego zestawu w grach. W naprawdę wielu grach, zwłaszcza tych starszych, kilkuletnich, komputer będzie się sprawdzał całkiem nieźle. Problemy oczywiście pojawią się w nowych tytułach. Tutaj już komputer nie będzie taki chętny do współpracy, ale myślę, że liczba tytułów, które działają na tym komputerze, jest naprawdę całkiem duża. W opisie dam link do filmów z testem tego procesora w grach i naprawdę, jeżeli nie macie teraz więcej pieniędzy, chcecie poczekać, aż ceny podzespołów nieco spadną, to na takim zestawie można pograć w naprawdę wiele tytułów. W tym filmie było to na tyle. Jeśli ten film wam się podobał, musicie zostawić łapkę w górę albo subskrypcję. Możecie zostawić łapkę w górę lub subskrypcję. To było na tyle. Cześć.